Witajcie moi kochani, znowu na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam trochę o sobie. Jak widzicie, jestem już razem z tłem, a tak już pozostanie, ponieważ będę w swoich filmikach zawierała tło. Okej, nie teraz o tłach, lecz o dziesięciu faktach o mnie. Pierwszy fakt. Mam na imię Julia. Drugi fakt. Nie mam na nazwisko Kowalska. Trzeci fakt. Kocham zwierzęta. Czwarty fakt. Idę do szóstej klasy podstawowej. Siódmy fakt. Mam urodziny piątego kwietnia. Ósmy fakt. Mam przyjaciółkę Weronikę. Dziewiąty fakt. Jestem jedynaczką. I dziesiąty fakt. Kocham, ale to kocham dla Was nagrywać i wszystkich pozdrawiam. I bardzo, bardzo się cieszę, że jest Was tak dużo. Okej, to wszystko w tym filmiku. Myślę, że ten filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to załapkujcie ten filmik i przekażcie go dalej. Jeśli chcecie, mogę zrobić także mój room tour albo więcej faktów o mnie. Ja się z Wami żegnam. Do kolejnego filmiku. Pa, pa!